Coś Ci chciałem pokazać, bo byś może nie uwierzył i tak dalej, ale pokażę Ci, na czym pracuję, nie? To jest chemia. Nie wiem, czy to słychać, ale to spadło z Twojego auta. I teraz tak, to wszystko e, było wyczyszczone, natomiast to sobie teraz reaguje, bo to jest naprawdę w tym momencie to smaruję i pokażę Ci coś. Może mi się uda. To jest nie do wiary, jak to reaguje. Widzisz, to sobie tam wchodzi, wszystko do środka, puchnie i to wszystko na końcu będzie takie czarne. Wiesz, ludzie mnie pytają, czemu to stosuję i tak dalej, że mi się nie chce czyścić. To nie o to chodzi. Kwestia jest tego typu, że nie wszystko wyczyścisz. Nie jesteś w stanie wszystkiego wyczyścić i dlatego stosuję chemię. Bo ona mi zareaguje z korozją i wygryzie to wszystko bezczelnie do końca, nie? I dopiero właśnie dlatego na koniec idzie dopiero konserwacja, nie? Patrz, jak wygląda ten płyn, który dopiero sobie spadł, bo całe to wszystko rude to jest tak naprawdę w tym momencie tylko nalot z tego, co ja już czyściłem, nie? Także bawię się dalej z tą chemią, którą się dzisiaj zatrułem. Zdrawiam Cię serdecznie i miłego wieczoru. Hej!